O, siemano, siemano wariaty. Z tej strony Edi, Edi żyje. Powiem wam, no wyglądam chyba niezbyt dobrze już. Źle nawet. Ale niestety tak to jest. Cały tydzień mieliśmy bardzo ciężki. Ogólnie. Ale dziura. Eee, co robimy? No jak widzicie, rozlewam R S M akurat. Eee, brat z dziadkiem sadzą ziemniaczki i tak cały tydzień, powiem wam. Widać po mnie, że się nie wyspałem, nie? Widać, widać. Eee, ogólnie cały tydzień powiem wam, że jest naprawdę zapiernicz taki, że ja po prostu wieczorem idę do kompa, usypiam przy kompie, budzę się rano i filmu nie ma. Niestety. Eee, po prostu strasznie ciężko jest yy, z wolnym czasem u mnie, bo gonimy robotę od rana do nocy, sadzimy ziemniaki, pryskamy rzepaki, pryskamy pszenicy, prys-, rozlewamy R S M pod ziemniaki, teraz w ilości w, i, w ilości trzysta osiemdziesiąt litrów R S M-u, czyli sto dwadzieścia kilo czystego azotu, więcej nie trzeba. <clears throat> I, i tak to jest. Zobaczcie, jak się u nas kurzy. Tam w oddali, nie wiem, czy widać, czy nie widać. Brat jedzie już sadzarką, sadzi, ja rozlewam, na, można powiedzieć, od razu podsadzenie, żeby tego, no chociaż ten azot niby w R S M nie się nie za bardzo nie ulatnia, ale lepiej go wymieszać od razu z ziemią i od razu będzie, można powiedzieć, działać tak jak należy. U nas nie padało, powiem wam, już z, z tydzień, jak nie więcej. Z tydzień nie padało. Ponad, ponad, ponad tydzień nie padało. I kończymy akurat już tutaj końcówka. A zobaczcie, jak się kurzy. Masakra. Filmy są, cały materiał jest na, z całego tygodnia. No niestety nie miałem czasu, ani chęci, ani motywacji, z braku sił. Po prostu z braku sił. Przychodzi ten wiek, że po prostu mamy no taki zapiernik, że od rana do nocy nie ma siły na to, no pewnych rzeczy się nie przeskoczy. Młodym się było, to miało się więcej ogólnie do wszystkiego siły, a ten rok, widzicie, jest, yy, jest wredny dla nas, bo nie dość, że w miesiąc Później wszystko zaczęliśmy, to teraz wszystko naraz. W tamtym roku spokojnie sobie opryskałem wszystko, co miałem opryskać, czyli rzepaki, zboża i w ogóle. I spokojnie później sobie zaczęliśmy. He, zaczęliśmy sobie ten. Zaraz coś wam pokażę. Zaczęliśmy sobie spokojnie sadzić ziemniaki i na bieżąco były nawet formowane. A w tym roku nie. W tym roku niestety jest taki, jest tak przerąbane, że i tak jak mówię, no wszystko naraz robimy, wszystko naraz. I tak, deszcz, powiem wam, u nas tu przychodziły takie komórki deszczowe. Tam, tu całe to widać, że to pada, idzie, ale do nas nie. Tylko z boku. I wszystko tak codziennie jest tak właśnie, że z boku to idzie. Dobra, gdzieś tu trzeba wjechać w ścieżkę. Tu w lewo, Edi, w lewo, górka wodna. Aha. To gdzieś tutaj. No, yy, i tak. No i filmy, mam nadzieję, że teraz skończymy gdzieś tak do środy. I od środy w końcu zacznę coś, jakieś filmy w końcu ten puszczać, bo to kurka wodna. Tak być nie może. Jak w oborze. No i dobra, mamy to. Jeszcze zostało tylko mi jakieś dwadzieścia hektarów R S M-u do rozlania. I tyle. Nie wiem, czy można powiększyć? Można. Wow, ale zoom. Fajnie. Eee, to, to kicha będzie. O! Straszna jakość. Dobra. Nie ma tamto. Na razie. Czekajcie na filmy, niestety. Będą opóźnienia, śliźnięcia.